Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Kuborro, witajcie na moim kanale. Dzisiaj seria Survival, jak mówiłem naprzemiennie z Bedwarsami. I otóż ten maluszek tutaj piękny się nazywa... Nie nazywa. Zapiszecie naprawdę za mało komentarzy. Nie dostaję ich w ogóle. Przez co nie daliście nazwy na naszego aksolotla. A bardzo bym chciał go nazwać. Tylko wy nie dajecie nazwy na niego, to jest smutne. Dobra, dzisiaj będziemy budować. Głównie będziemy budować, to mamy dzisiaj w planach. A że mamy trzy znaczniki, to chciałbym, żebyście wreszcie napisali, jakbyście nazwali tego aksolotla. Aksolotla chciałem powiedzieć. Tak, aksolotla, jasne. Następny odcinek będzie z Bedwarsów. No, tak, z Bedwarsów będzie, bo tak. Także dlatego, bo Bedwarsy mają najwięcej wyświetleń. Pierwszy odcinek ma najwięcej wyświetleń na moim kanale. Więc dlatego też będą Bedwarsy następnym odcinkiem. Zapraszam was bardzo na mojego Discorda, na moją grupę Discord, która się coraz bardziej powiększa. Jest coraz więcej osób. I daje wysokie rangi administratora dla każdego, który przybędzie do pierwszej dziesiątki. A już jest osób 6, więc zapraszam. Póki jeszcze cieplutkie są miejsca na administratora. Ok. Teraz kopać cobblestone'a, bo cobblestone będzie nam przydatny do zrobienia podłogi w naszym domku. Piszcie naprawdę, piszcie komentarzy, jak najwięcej, bo ja bardzo lubię czytać wasze komentarze. Mi się to bardzo podoba. Poczytać komentarze, podawać serduszka za te komentarze, bo na razie daję wszystkim komentarzom, absolutnie każdym, serduszko i łapeczkę w górę. Może dla niektórych nic to nie znaczy, że dostanie łapeczkę w górę i serduszko od youtubera, ale dla mnie to dużo znaczy. Powiedzcie, jak się czujecie w nowym miesiącu?
Znaczy, zapiszcie w komentarzach. W sumie i tak nie powiedzcie. Bo wy tylko oglądacie ten film. Bo streamów jeszcze nie mogę, brakuje mi szybkie włączenie kalkulatora. Kochani widzowie. Włączam kalkulator. Tam było to 1000. Odjąć 20. Brakuje mi jeszcze 979 subskrypcji, żebym zaczął dla was, mógł zacząć dla was streamować. Więc zapraszam do zostawienia subika z dzwoneczkiem, jeśli chcecie być na bieżąco. I łapeczkę w górę, jak się wam podobał ten film, bo to jest dla mnie ważne, czy się wam podoba, czy coś zmienić. Jak coś zmienić, to piszcie w komentarzach też. Postaram się to zmienić. Czemu te kozy krzyczą? To mi dziwne. A, kopiemy sobie cobblestone'a. Jak wrzucam filmiki na YouTube'a, to mnie zastanowiła jedna rzecz. Jeśli ktoś by wiedział, niech to mi wytłumaczy. Bo są filmy, kiedy się opublikowuje, to jest wybór, jaki to ma być film. I tam jest do wyboru film prywatny, film publiczny i film niepubliczny. Więc co to jest film prywatny? To jest film niepubliczny do kwadratu? Znaczy, bo prywatny i publiczny i niepubliczny to znaczy to samo, bo to i to jest tylko dla ciebie, nikt inny tego nie widzi, więc jakby ktoś mi raczył to wytłumaczyć, czemu jest publiczny i niepubliczny, niepubliczny i prywatny. Przepraszam, to się mylę. A i zauważyłem w ogóle, że jestem bardzo regularnym youtuberem. Nagrywam co wtorek, we wtorki i czwartki wrzucam filmy. Myślałem, że będę rzadziej wrzucał na początku, a tak często? Jestem z siebie dumny. O, teraz tutaj tak pięknie. O. I tutaj, żeby naszego maluszka nie zakryć koblem.
I tak, tu, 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 tu. Ile żelaza, panie, jak to dobrze, lubię żelazko. Jestem jak żelazny. Żelazo kocham. Umieram od wszystkiego, co istnieje w Minecrafcie i nie istnieje, co żyje i nie żyje. Pozdrawiam żelaznego. Pozdrawiam cię, żelazny. Budowa domków w Minecraft. Pamiętam swój pierwszy domek w Minecraft, moje pierwsze budowle w Minecraft. Mieszkałem w jaskiniach. Zawsze mieszkałem w jaskiniach. Było najbardziej ekonomicznie niebudowane w jaskini. I w taki sposób się skończyło na pierwsze dwa staki i kobla. Ile my mamy żelaza? To ja to robię teraz tak. Już, już, dobra. Niszczę to. Buduję siekierkę. Moją broń. A także przydatną rzecz do ścinania drewna. I lecę ściąć dużo drewna. Jedna skrzynka, druga skrzynka, trzecia skrzynka, czwarta skrzynka, piąta skrzynka. Pięć, a nie, na pół. Jeszcze jedno drzewko trzeba ściąć. Drzewienko. Nie no, naprawdę. Nie, nie chcę klawiszy stałych. Po co, jak to właściwie działa, nie wiem. No. I idziemy robić sobie automatyczny piecyk. I piszcie w komentarzu, bo chcę nazwać naszego aksolotla. Naszego słodziaka niebieskiego, który tu sobie leży. Patrzcie, jak słodko. Dobra, wszystko leci na deski. Deski wszystkie lecą na skrzynię. Dwie skrzynie zostają, to leci na leje. Pyk. I robimy lej, piec, lej, lej, skrzynia, skrzynia. I proszę Państwa, pięknie wszystko powinno działać. Zobaczmy.
To mamy cokolwiek do przepalenia? Chociażby jedną rzecz do przepalenia. Ja tutaj takiego czegoś nie widzę, jak rzeczy do przepalenia. No cóż, nie sprawdzimy teraz, czy to działa. W dzisiejszym odcinku na pewno zamierzam dokończyć naszą podłogę. Całą podłogę zrobić. Ach, jord. Teraz tutaj ładnie na szczyt góry. Wykopaliska kamienia. O, węgielik. I jesteśmy. Czas dalej kopać. Tu nie. Tak, tutaj. O, tak. Więcej cobblestone'a. Tak, cobblestone. Ach, pamiętam czasy Minecrafta, kiedy Pro był cały diaksowy, a nie netherite'owy. A diaksy się regenerowały na 11, na poziomie 11, 12, 10, a nie minusowym. To były czasy. Ach, szkoda, że wprowadzili tą aktualizację. Jedyne, co tutaj jest fajne, to aksolotle. Zagrożony gatunek. Halo, gdzie tu jest dirt? Gdzie tu dirtu nie ma? No, więcej kobla, więcej. I kolejna warstwa cobblestone'a wykopana. O! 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 Może znajdziemy kiedyś wooden mansion. Czemu te kozy latają? Ach, nostalgia. Jak sobie przypomniałem o starym Minecrafcie. Nie, kilof mi pękł. No. O nie, wszyscy umrzemy. Jesteśmy zgubieni. A ja mam zeza i nie potrafię trafić pająka z kratki. No chodź tu, no. No chodź tu, no. No dawaj, no. No dawaj, no. No, no, no dawaj, no co? Chcesz się klepać? Chcesz się bić? Chcesz się klepać? No. A teraz jak umrę od zombiaka ocelnika.
Cześć. Co tam? Są, kochani. I love Minecraft. I very love Minecraft. I very love Minecraft. Właśnie stoję w drzwiach. I nadal nie wiem, czemu nie mam swojego skinu, tylko mam skin Alex. Jakby ktoś napisał, jak to mogę naprawić, to by był szczęśliwy. I skąd? Co jest? Hej! Won ode mnie! Idź ode mnie! No. Dobra, tutaj trzeba porozjaśnić, bo tu ciemno jak nie powiem gdzie. Bo to family friendly kanał. Family friendly content. No, pięknie. Może tutaj kiedyś zrobimy z tego serwer i będziemy grać tutaj z większą ilością osób niż tylko ja sam. Nie wiem, zobaczymy. O no. Trzeba użyć drewnianego kilofu. I włożyć go do paliwa. O, pięknie, tak jest. Ej, ej, nie, won! Won ode mnie! No dawaj, won, idź ode mnie. Czemu się nie skupiasz na szkielecie, jak od niego dostałeś? Idź. Nie, nie strzelaj, proszę, nie zabijaj mnie. Nie teraz. No cóż, Kuborek żelazny umiera od wszystkiego. Za chwilę pewnie tutaj z dupy wyjdzie mi creeper i rozwali chałupę. Jak to u żelaznego. Dobra, wstawaj i idę spać. Nie, no naprawdę. W pobliżu są... Aha, dosyć blisko są te potwory. Mogę już spać? Dziękuję. Dziękuję wam. Niech teraz te <laughs> kreatury płoną. Umierajcie w cierpieniu. Tam, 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 tam. Tam, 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 ta, ta, ra. Tam, tam, tam. Tam, tam, tam. Tam, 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 tam. Dwa kryty z żelaznej siekiery i już nie ma moba. Ach, czas dalej budować naszą podłogę piękną. Jakże majestatyczną. Z cobblestone'a.
O, tak. I czas zrobić kolejny żelazny kilof. W sumie z tego mógł skorzystać. Wykopiemy kobelek i idziemy dalej kopać kobelka. No, to idziemy do góry. Ta góra kiedyś zniknie w końcu. Przez wydobycie cobblestone'a na mój dom. Na nasz dom. Jak w komunizmie. Na nasz dom. O! Szkielet sobie tu zdechł. O! Tak, zmieńmy nazwę kanału, zamiast Kuborro będzie O. Może kiedyś zrobię funny moment z mojego kanału, nie wiem. Może kiedyś. A, bo sprawdzam jeszcze, czy na pewno się nagrywa, czy się nie produkuje, bo tak. Dobra, nagrywa się, całe szczęście. No, więcej kobelka do mojego domku pięknego. Ach, nie ma to jak robić cały odcinek tak, bo z głowy, bo nie ma się żadnego planu na niego, po prostu wie coś, co się robić. Się dowiaduje zaraz przed odcinkiem, kiedy włączam już nagrywanie i żadnego scenariusza ani planu na tekst nie masz, po prostu grasz i nagrywasz. Przyjemne uczucie wam powiem. Jeszcze tu mamy kobelka. A, cobblestone. Potem go się ma za dużo. EQ ci tylko zaśmieca, kiedy się szuka diaksów. Jeszcze ten pasek został. O, stąd widać pięknie naszą budowlę. Ach, kopu, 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 kopu. Myślę, że dwa staki nam już starczą spokojnie na dokończenie naszego domu, a i tak dokończę to kopanie tego dotąd, o, pięknie. Myślę, że tyle nam starczy na wybudowanie.
I ja miałem zamiar, szczerze mówiąc, robić krótsze filmiki, a wychodzą półgodzinne najczęściej. To jest dla mnie zastanawiające, że potem się ten czas tak dodaje nagle. Bo ma człowiek plan, będę robił 20, max 25-minutowe filmy, a potem się robią 35-minutowe filmy. Wszyscy mówią, że praca na YouTube to jest dużo roboty, trzeba montować to, ale też można robić tak jak ja, absolutnie nic. Po prostu nagrać, pogadać do was, kochani widzowie. Zero montażu, wszystko na żywo. To są po prostu jakby zapiski ze streamów, bo tu montażu nie ma. Nagrywam to zwyczajnie, jak na streamie, na live'ie, więc to są... Moja robota jest jak zapiski ze streamów. Dosłownie, ja tutaj tylko nagrywam, mówię, ja tu nic nie montuję. Improwizuję w 100%. Ja planu na ten odcinek nie mam. Mam plan dopiero kiedy zaczynam nagrywać. Kiedy wchodzę na ten świat i patrzę, co jest do zrobienia jeszcze. Wtedy zaczynam wiedzieć, jaki będzie plan. Tak jak dziś, plan jest, by dokończyć podłogę w naszym domku pięknym, kochanym, ładnym, gustownym. Więcej synonimów. I już mamy 20 minut nagrywki, a jeszcze nie skończyliśmy tej podłogi robić. No, czas jest taki tak szybko mija, mimo że czas mija dosyć szybko, jak się na to nie patrzy. Jak patrzysz i czekasz, aż minie dana sekunda, godzina, patrzysz jak w szkole czekasz, aż skończy się lekcja. Jakoś ten czas nagle się tak dłuży. Nagle to trwa 5 godzin i jedna minuta. A kiedy na to nie zwracasz uwagi, nagle patrzysz, już jest tyle minut. Ciekawe. Dobra, ile jeszcze tego kobla będę musiał dokopywać, żeby dokończyć podłogę w naszym domku? Jestem ciekaw. O, jest. Tu, tu. Tu. I tu. Ale oddać mi crafting? Dzięki, jak to. No. To tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Nie wiem, czemu nie mam swojego pięknego skinu kota. I dajcie w komentarzach nazwę dla naszego słodziaka z pierwszego odcinka. O, tutaj tak.